Dobra, to niech świnia zostanie tu przy mnie. Zobacz, Tomek.
No, żołnierze już zostali wysłani.
Witam pierwszych y, uczestników mojego live'u.
Żołnierze wysłani na Holland, na ten Holland wysłani.
Jesteśmy w Gdańsku pod pomnikiem Jana trzeciego Sobieskiego.
No, na kontrę.
Święto polskiej flagi.
No to musisz podejść do Kini, do Klaudii. O, a dlaczego czarny dym?
Ten czarny.
U, chyba pomylili coś. Czerwono-czarne.
Czarnego nie robię. To nie, bo to groźba, to jest przegrana. Tam. Tam idzie, znaczy na tamtą.
Się.
Kochani Państwo,
Dobrze, dobrze. Dobrze.
kochani Państwo, witam serdecznie tych wszystkich, którzy naszą ojczyznę mają w swoim sercu, którzy kochają, którzy nie zdradzają tak, jak zdradziła Solidarność, tak jak zdradzili pseudobohaterowie, ale Bogu niech będą dzięki za tych wszystkich, którzy tu dzisiaj są. I was serdecznie i gorąco witam, drogie panie, drodzy panowie, kochana młodzieży i dziatwo Polska. Proszę Państwa, gdzie są te piękne dni sierpnia osiemdziesiąt? Kiedy łajdacy udawali Polaków patriotów, a służyli jako wasale Berlinowi, Waszyngtonowi, Moskwie i Solo, Sol, Sorosowi. Drodzy Państwo, gdzie są ci, którzy walczyli na stoczni, będąc dniem i nocą przez tych tak długich dni na tamten czas? Dzisiaj z bólem serca, proszę Państwa, zrobiliście kawał pięknej roboty, dobrej roboty, dając dowód miłości ojczyzny. A ja po prostu muszę prawie żeby krzyczeć: ozbudź się, Polsko, bo cię Żyd zawładnie. Berlin, Moskwa. Proszę Państwa, ozbudź się, Polsko, bo cię Żyd zawładnie, bo cię rozdziobią rychło wrony kruki, a jeśli dobra twoje wróg rozkradnie, przeklną cię własne syny twoje wnuki, żeś najcenniejsze skarby zmarnowała i znów szyderstwem narodów się stała.
O, zbudź się Polsko, bo pędzą ze świata chmury szarańczy na twe żyzne niwy. Bo stada sępów godzą w pierś narodu i chcą zatopić w krwi kraj nieszczęśliwy, co cudem wyrwał się z kajdan niewoli, po to, by lękać się znów czarnej doli. Proszę Państwa, gdzie są władze Gdańska, jeżeli one były władzami Solidarności? Proszę Państwa, dlaczego nie ma troski o polskich patriotach? Proszę Państwa, dba się o Żydów, o Niemców, dba się o Ukraińców, tylko nie dba się o polskich patriotów. Wręcz się prześladuje. Proszę Państwa, czy my mamy flagę biało-czerwoną, czy mamy ukraińską flagę? Kiedyś Niemcy flagę nam swoją zafundowali. Dziś fundują panowie z Ukrainy. Ja mówię stanowczo nie. Władza nie ma prawa prześladować takich ludzi, którzy usuwają flagi ukraińskie. Polska ma swoją flagę. trzeciego maja i, i dzisiejszy dzień flagi polskiej. Polskie flagi powinny być przez cały rok. Co robią władze Gdańska? Pani prezydent? Co robią radni? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście wy, którzy udawaliście tak wielkich patriotów przez te wszystkie lata, mówiąc co innego i robiąc co innego?
Tomek.
Proszę Państwa, kiedy wreszcie zadbamy o polskie rodziny? Kiedy zadbamy o polską młodzież?
Sorry, że tak trzęsę, ale jestem młodą kobietą.
Ja dziękuję tym rodzicom, którzy tu przyszli z dziećmi. Proszę Państwa, jakie to piękne, że jednak są ludzie tacy jak wy.
Trzymaj, daj, trzymam ci tę nogę.
Ja wam chcę szczególnie z serca podziękować. Proszę Państwa,
A to nic poniosło. Czekajcie, jeszcze ten kaptur wyjmę.
kiedyś śpiewaliśmy Solidarni nasz jest ten dzień, ale dzisiaj ta solidarność jest komunistyczna.
No bo padał. No i lecę.
A gdzie jest Polska? Tu jest Polska!
Przejdzie pan.
Proszę Państwa, to musimy wszyscy wykrzyczeć. Tu jest Polska!
Uważaj.
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
I proszę Państwa, Władze Gdańska muszą zrozumieć, że Gdańsk nie jest tylko dla łajdaków z Berlina, nie tylko łajdakom z Ukrainy, nie tylko łajdakom Sorosza czy Moskwy, ale proszę Państwa, ja Bogu dziękuję za Was, drodzy Państwo, za Was, patriotów polskich. To ja tu jestem z Wami, ponieważ to jest mój obowiązek. Tu jest Polska i tego nikt nam nie zmieni. I tu ma być flaga polska. I nie prześladujcie Grzegorza Brauna, jeżeli nawet była to jego aktywna działalność, że usuwał flagę ukraińską. Jeżeli to zrobił, miał rację i dobrze zrobił. Proszę Państwa, czas najwyższy, żeby Polacy zrozumieli, że dzisiaj mamy pieski obowiązek dbać o ojczyznę Polskę, o naród polski. I proszę Państwa, musimy zrobić co w ludzkiej mocy, żeby nie taki jak Trzaskowski, fałszerz, nie taki jak e, Tusk, fałszerz, nie taki jak e, Mentzen, fałszerz niemiecki. Proszę Państwa, tacy ludzie jak Braun, on jeden pokazuje, że ma polskie jaja. On jeden pokazuje, że dobro Polaków i Polski ma na sercu. I nie pozwólmy na to, żeby obrażano tego człowieka za to, że jest patriotą. Nie pozwólmy na to, żeby karano ludzi tylko dlatego, proszę Państwa, jak karano mnie. Proszę Państwa, kiedyś ja powiedziałem w Auschwitz-Birkenau, powiedziałem, Żydzi od Polski żądają wysokich odszkodowań. A ja pytam się za co? Czy za to, że przepracowali się na U B, w N K W D, w K G B, w Wehrmachcie i w Armii Czerwonej, kiedy mordowali najwierniejszych z wiernych, córki i synów narodu i państwa polskiego. Proszę Państwa, Grzegorz Braun i jest jeszcze taki pan, którego ja muszę wymienić, pan Wojtek Olszański. Jest taki człowiek jak Marcin Osadowski. To są patrioci. Oni są ciągani po sądach. Czy to jest sąd, to, czy to jest Ukraina, Berlin czy Moskwa, czy to jest Polska?
Bo ja twierdzę, tu jest Polska. I tu jest Polska dla Polaków, tych, którzy mają Boga i ojczyznę w sercu. I nie pozwólmy na to, żeby obrażano tylko dlatego, że mamy odwagę mówić głośno, że Żydzi mordowali Polaków, że Niemcy mordowali Polaków, że Rosjanie mordowali Polaków, że Ukraińcy mordowali Polaków. Proszę Państwa, to są nasi sąsiedzi i nie bójmy się tego mówić. Jeżeli tego będziemy się wstydzić czy bać, to już jesteśmy niewolnikami. Dlatego nie pozwólmy sobie na to, aby nas obrażano w naszym kraju. Drodzy Państwo, nasze kobiety dzisiaj mają dużo serca, mają dużo odwagi i Bogu niech będą dzięki, że mamy takie panie, które tu są z nami, są z dziećmi. Niech Bóg błogosławi Polakom i Polsce. I proszę Państwa, oby się Gdańsk obudził z łajdactwa i zdrady, oby wrócił do pięknych dni sierpnia osiemdziesiąt. Kiedy w sierpniu osiemdziesiątego roku Gdańsk był piękny, a ja prowadząc spikierkę na sierpniu osiemdziesiąt, czy w grudniu siedemdziesiąt, bo kto, proszę Państwa, był trzy razy w stanie agonalnym na Okopowej za grudzień siedemdziesiąt? To właśnie ja. Proszę Państwa, byłem katowany, odzyskując przytomność, ponoć w wolnym kraju. Jaki to wolny kraj? Kiedy za grudzień siedemdziesiąt byłem więziony, byłem katowany, odzyskiwałem przytomność na Okopowej w piwnicach. Proszę Państwa, to jest nie do pomyślenia. Co to za Polska? Ja dzisiaj, proszę Państwa, mam tysiąc, niecałe tysiąc sto złotych na czynsz, na życie, na ubranie, na wszelkie wydatki. Czy to jest Polska? Proszę Państwa, podchodzą koło mojego domu, nie przyszli do domu. Panowie wymieniają swoje na moje nazwisko dokładnie i składają mi ofertę. Ile chcesz pieniędzy tu i teraz? I proszę Państwa, ja zadałem ironiczne pytanie. A za jaką cenę mi to oferujecie? Proszę Państwa, odpowiedzieli, za przestań działalności patriotycznej. Czyli co ich boli? To, że mamy odwagę i serca pełne miłości ojczyzny? Proszę Państwa, nie wolno nam się uginać, nie wolno nam się bać. Proszę Państwa, niech mordują, ale tych, którzy mordowali Polaków, a tych, Niech nie przyjmuje ani prezydent, bo nie jest Polakiem, ani premier, bo nie jest Polakiem, ani sierpień osiemdziesiąt nie przywrócił wolności. Proszę Państwa, od pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku po dzień dzisiejszy Polska jest prześladowana, okupowana i mordowana. Jak długo jeszcze? Czy Państwo na to wyrażacie zgody? To, że tu jesteście, dowodzi, że nie. Że jesteście Polakami z ikrą, że macie w sercu Bóg, honor, ojczyzna, wzorem naszych ojców. Gdzie w naszych rodzinach kiedyś nam mówiono bez Boga ani do proga, a teraz to bydło zwalcza patriotyzm, zwalcza wiarę, zwalcza Boga. Jeszcze trochę, proszę Państwa, to będą zwalczać nas. Czy po wyborach, fałszywych wyborach, pozwolimy na to, żeby ten burdel został? Proszę Państwa, musimy się przygotować na to, że jeżeli sfałszują te wybory na prezydenta, pojedziemy do Warszawy i przejdziemy przez Urząd Rady Ministrów. I o to apeluję z pięknego Gdańska. Z pięknego Gdańska, z tych pięknych serc. Szkoda, że tak mało. Ale proszę Państwa, Polaków tak myślących jak my jest dużo i zapewniam Państwa, są i myślą i czują tak samo jak my. Bogu niech będą dzięki za te piękne kobiety, za tych naszych panów, za tą piękną młodzież, którą rodzice pięknie wychowują. Oni kiedyś dorosną i będą nas zastępować godnie. I proszę Państwa, niech Bóg błogosławi Polakom, niech Bóg błogosławi tym, którzy po prostu żyją myślą o pięknej, wolnej, suwerennej ojczyźnie Polsce, najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej. Proszę Państwa, ja na tym podziękuję i życzę wszystkim. Niech Bóg błogosławi tym wszystkim, którzy Boga i ojczyznę mają w sercu. Szczęść Boże, Polacy!
Chciałem Państwu przedstawić Oskara, lat cztery. Opowie Wam patriotyczny wierszyk o fladze.
Teraz posłuchamy Jana.
Powiewa flaga, by wiatr się czerwień, a na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel serca czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Brawa!
Pięknie, brawo!
Na prosto. Tak? O Jezu, to chciało.
Pan Teodor Kudła.
Przepraszam za ten.
Ma nawet profil na Facebooku, na którym bardzo się dużo udziela.
Włączone?
Tak, live'a puściłam z Gdańska.
Witam. Wojownik Wolności, przyjechałem do Was z Sosnowca. Dzisiaj mamy drugiego maja, święto flagi państwowej. Widzimy, że władze, które są tutaj, no gdzie są władze? Chyba że mają jakąś większą manifestację, o której my nie wiemy. Taka sama sytuacja jest w innych miastach ościennych, chyba że to Warszawka, wybory prezydenckie, to trzeba się pokazać. Tak to o polskiej fladze się zapomina. Jutro mamy święto Konstytucji, trzeciego maja. I tutaj nasza konstytucja, która obowiązuje z drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, może nie jest idealna, ale co tam jest? Jak ona by była przestrzegana, to bylibyśmy w świetnym państwie. Przecież się zaczyna preambułą, tak? W trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny. Odzyskawszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku możliwość suwerennego i demokratycznego stanowienia o jej losie, my, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej.
Uczyniona szkoły
Nie chcę wam dalej cytować, tylko do czego zmierzam. Co się dzieje, że konstytucja konstytucją, a w Polsce nie ma, nie ma, że tak powiem, przestrzegania konstytucji. Co się dzieje, że jeszcze niedawno ustawa trzydzieści jeden osiemdziesiąt, o której przecież media nie mówiły, chcieli za domniemanie wspierania obcego reżimu zabierać majątki Polakom i przekazywać na państwo walczące. Pytanie, co za państwo walczy? Co się dzieje, że teraz oprócz tego, że mamy już emerytury po dniu pracy dla Ukraińców i Białorusinów, co można przeczytać teraz oficjalnie na portalach Impor, Gazeta Prawna, to samo chcą zrobić z Hindusami. Więc ja się pytam, czy my jesteśmy najbogatszym państwem świata? Może tak, bo przecież żyjemy na węglu, który jakby nie podatki E T S dwa, który też wejdzie po wyborach prezydenckich, więc do wyborów prezydenckich nas się usypia, usypia naszą czujność. Teraz każdy będzie patriotą po wyborach prezydenckich przez kolejne parę lat, bo są, tak pokazuje właśnie psychologia, socjologia, że niestety mamy, większość Polaków ma pamięć złotej rybki, że to, co się dzieje, Można obiecać, cytując pewnego ministra nagranego w restauracji Sowa i Przyjaciele, obiecać dwa razy, to już dotrzymać. A ja się upominam tutaj, tak samo jak pan Teodor, o to, żeby Polak żył na początku godnie. Jeżeli mamy komuś pomagać, to nie kosztem swoich obywateli. A teraz co się jeszcze dzieje? Penalizacja mowy nienawiści. Co to jest mowa nienawiści? Mowa prawdy. Otóż prawda jest niewygodna. Jeżeli ktoś yy, szuka kontekstu, odsyłam do Orwella, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Tam była tak zwana policja myśli. Mało tego, Winston Smith siedział przed teleekranem, czyli nasz współczesny telewizor, i uważał, jak się zachowuje, ponieważ teleekran śledził jednocześnie jego zachowania. I teraz nowoczesne telewizory przecież się podaje, że podsłuchują swoich obywateli. Niektóre mają kamerkę, więc pytanie, czy Orwell piszący w latach pięćdziesiątych, bez względu na jego proweniencję, czy ten scenariusz się nie realizuje? A ludzie śpią, bo media przecież, jakie media? Wirtualna Polska dzieje się w Polsce, relacja prosto z Niemiec, czy Polska, czy ten, zawsze jak jedna ekipa rządzi, usypiają nas. Podają nam jakieś sondaże, kto wygra wybory, ewidentnie musi wygrać Trzaskowski, bo jak nie, to wariant rumuński.
Dlatego chwileczkę, ja mu Miałam nagrywać, a zablokowane.
Ja się pytam przecież, yy, to jest społeczny dowód słuszności, czyli żeby przekonać niezdecydowanych.
A, no to już zgłoszone.
Jak ktoś nie poda, yy, jest niezdecydowany, to patrzy, o, większość, czyli tak jak koło ratunkowe w Milionerach, większość zadecydowała, wybieramy Trzaskowskiego. A ja mówię, wybierajmy przede wszystkim Polskę, polskie produkty, bo to, co się dzieje w Polsce, my już przecież dopłacamy nawet do emerytur izraelskich, więc pytanie, coraz więcej ludzi, co mnie boli, widuje się na śmietnikach zbierających albo emerytów żalących się, że nie mają z czego żyć. Z czego to jest? Skoro po jednej składce z umowy o dzieło czy z umowy zlecenia można otrzymać polską emeryturę, jeżeli ma się odpowiedni wiek, ale to nie Polak, bo Polak kiedyś taką emeryturę minimalną otrzymywał po piętnastu latach pracy. Więc tutaj, wracając do święta naszego narodowego, biel i czerwień, że w większości to Polska była atakowana. My nie mamy jakichś resentymentów kolonialnych, że teraz nam chcą cisnąć czterdzieści dziewięć centrów integracji. Dzielą nas po kawałku tortu, tak jak kiedyś był dawny podział województw. Wszędzie mamy mieć centra integracji. Pytanie, czy Szwecja, Wielka Brytania, Francja, Niemcy nadal są za centrami integracji? No chyba coś się zmienia, nie tylko wśród obywatelach, bo y, coraz więcej y, przerzucają tak zwanych inżynierów do Polski. Przecież y, mamy rekordową liczbę pushbacków, tak? Czyli kpiąc, można powiedzieć, że Niemcy wsłuchały się w głos Polaków, że mają mało profesorów, mało inżynierów i dlatego